Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Ja jestem Wesoły Foorman i zapraszam was na kolejny odcinek serii Let's Play Batman Arkham Assylum. Dobra, jak już pewnie pamiętacie, z poprzedniego odcinka musimy znaleźć wieżę, z której strzelał do nas Joker albo ktoś od Jokera. Ale najpierw...
Cut me down! Fight us like a man!
Ciekawe, czy mogę go odciąć. Tam. Chciałem z nim powalczyć jak prawdziwy mężczyzna, ale niestety gra mi nie pozwala. Także lecimy, lecimy, lecimy. Poszukać, kurde, skąd. Szybuj ze ściany, o, fajny motyw.
Protocol 10 will commence in 10 hours.
Hugo Strange. Bez kitu mamy znaleźć, a raczej wypytać się Jokera o procedurę numer 10.
September, April, June, and November. All the rest have 31, except for February alone, which has 28, rain or shine.
Człowiek kalendarz? Co to jest?
Are you fool enough to miss seeing me on April 1st?
Co masz mi do powiedzenia? Jakiś dziwny człowiek kalendarz.
April 1st, a day of fools.
Prima Aprilis, dobra. Jak widzę, można otworzyć te drzwi za pomocą tego, ale nie mamy... Mamy deszyfrator, ale czy ten deszyfrator działa na... Powinien działać.
Just observe, Captain, for now.
30 days, September, April, June, and November.
Okej.
All the rest 31, except
En route to
Chyba to nie jest to, o czym myślałem. Gotham FM. Dobra, załóżmy sobie, że chcę na tym pozostać. Dostrój.
but on leap year, 29.
Wyjdź. Lewy kontrol. Tam, nic nie dostanie, myślałem. Co tu mam? Pazur. Pazura nie chcę. Wybuchowy żel. Dobra, na razie nic z tym nie zrobimy. Z tym fantem trzeba będzie tu przyjść później. Ciekawe, kiedy później, kurczę, nastąpi. Spojrzałem na mikrofon, kurde, czy nie mam czasem go wyłączonego. Na szczęście nie mam, już się wystraszyłem, że jak debil zapomniałem go włączyć. I pytanie, tu jest gdzieś wyjście, czy muszę z powrotem lecieć tam, skąd przyszedłem? Nie, na szczęście to było wyjście. Coś tu ciekawego mamy? Chyba nie. To co, lecimy zbadać, kurde, miejsce, skąd nas zaatakował Joker, kurde. Yeah.
Where are they? They should have been back here hours ago.
Więzień polityczny.
I don't know. They know the rules. I keep telling you guys, get back here before it gets dark. Maybe Two-Face's crew got them. Damn it! Why the hell didn't they listen? This is the only place we're safe. We stay in here, and those animals don't bother us. You cold?
Jestem ciekawy,
Of course I'm cold. It's like 10 below out here.
czy ten więzień polityczny jest, kurde, że tak powiem, bardziej naszym przyjacielem czy wrogiem.
Harley left us outside to freeze to death. Crazy bitch. Bet she's nice and warm in Take it easy, man. I'm just asking.
Kopnięcie w locie.
Who's that lady? The one who got...
A kuku, motherfucker! Do gleby, skurwysynu. Specjalny knockout kombinacyjny. Aha, to trochę uprościli, widzę, sterowanie względem poprzedniej części. A ten co?
I'm at the church. It looks like Harley Quinn is inside.
A ten chyba nie wie, że tu jestem.
That dreadful woman is no doubt setting a trap for you.
Opukałem jego kolegów. No siema, koleś.
Don't worry, Alfred. Quinn never was too smart. I'll be okay.
Oczywiście, że Harley Quinn nigdy nie była zbyt bystra. Przecież to tępa dzida jest. O, lecą do mnie więźniowie.
It's him! Kill him!
Czego to Batman nie zrobi, żeby wygrać? Ja, specjalny ten cios nokautujący, czy coś takiego tam.
Arkham City is gonna be the last thing you see.
Ha. Normalnie chyba rekord w moich kombinacjach. Yeah, 30, nie, 29. O, a co oni mnie obserwują? Fajniutko. A ciekawe, czy wiedzą, jak się tam dostałem. Następny poziom! Strój Batmana, pancerz balistyczny. Gdzie są jakieś informacje odnośnie tego, co ja chcę? Zapewnia... Aha, przed bronią palną, a tu bojowy. Przed atakami bezpośrednimi. Atak falą uderzeniową. Przytrzymaj. O, to się może przydać. Chodzi tu o to, że jeśli lecimy z wysoka, będziemy mogli pierdolnąć całym impetem na ziemię. Dzięki czemu zrobimy potężne, znaczy nie, czy to aż takie potężne, ale jakieś tam uszkodzenia. No dobra, wchodzimy do tej wieży, ciekawe co tam zostaniemy. Centrum medyczne. A w centrum medycznym...
B-Man!
I'm coming, Batman. O fuck! Myślałem, że to się jakaś cutscenka włączy.
Let the lady go, Bat Freak, or these people all get a bullet in their heads.
I think you should do what he says.
O, trochę zmienili wygląd Harley Quinn.
It would be a shame to get blood all over my nice new outfit. What do you think, Batbrain?
Spierdzielaj.
Like it? What am I saying? Of course you do. Who wouldn't?
Mi na przykład.
So anyway, here's the deal. Mr. J is really not up to a visit right now. He's not feeling himself. Well, actually, he was earlier, but that's not what I meant. He's not doing so good, and that idiot doctor I sent from here didn't help.
Pusta picza. Ale ładniej trochę chyba wygląda nawet.
I've seen more smarts from these bozos. I've got a run, boys.
Dobra, mam tam gargulce.
If he tries anything funny, kill him!
Mogę jej pisknąć? Tam. Dobra. Trzeba teraz coś zrobić. Oni mają bronię.
Attacking armed thugs head-on is suicide. I need to disappear. Pick them off silently one by one.
One by one.
Don't you move, Batman. Just stay there and this will...
Wystrzel hak. Kapitan Hak.
They don't know where I am. Good. Let's keep it that way.
He's gonna get us!
Time to survey the room. Plan out my tactics.
Obmyślić taktykę.
4 thugs, all armed, 2 hostages. This is gonna be easy.
No na pewno.
We need to get out of here.
He's gonna get us!
That idiot thinks he's safe in the confessional.
Batman, can you hear me?
He's just made it easier for me to get in behind him.
Try and get us and these people die!
Fajny tutorialik zrobiony troszeczkę.
That won't stop him. Oh, man, I'm gonna die in here.
A ten co tak tu zdycha, kurde. Z jakimś gównem w kieszeni. Knockout. Kurde, a czy nie zobaczą czasem? Na pewno usłyszą.
You'll be okay.
A nie, proszę bardzo.
Wait here and don't make a noise.
There he is. I can't see him.
He's got a hostage.
He could come from anywhere.
I can glide to the scaffolding above him without being seen and take him down from
Stay calm. Back!
Scaffolding, dobra.
there.
Answer me.
Get out of here!
Czyli róbmy tak jak Batman każe.
Leave now! The bitch has a hole where her head used to be!
Cichy knockout, bezpośrednio z celu. Cichy knockout. <laughs> Haha, kuku. Dobra, widzę, ciągle dochodzą nam jakieś nowe ciosy, nowe ruchy.
You're safe. Stay quiet.
Dobra, tu jest ich dwóch.
If I can get behind those two without being seen, I can take them both in one move.
When this is over, I'm gonna make you regret.
No, czyli coś jak Double Blade w Haszaszynie.
Hello? Shut the hell up. Happening? Answer me, man. What's going on?
Zeskocz. Po cichutku, podwójny knockout bezpośrednio za celu. Podwójny, o! Styknijcie się końcowami, kurde. Jakie maski mają śmieszne.
The room is secure. You're safe now.
A rzeczywiście, w końcu Batman o to zadbał.
Yo, Batman, thanks for the help.
To z nim... Nie, to on mówi. Jak on ma takie strzałki nad głową, to chyba on jest w trakcie mówienia, dlatego tak to wszystko wygląda. Dobra, widzimy jakichś, nie bandziorów, tylko tych strażników Arkham. A teraz pytanie, gdzie to mam się dostać? Nowa modyfikacja gadżetu. Dobra, skoczmy sobie tam. Tu potrzebuję pewnie haka. Pamiętając z poprzedniej części, ale...
Okay, people, listen up. We're in control here, not these animals.
Ale dobra, coś nie pasuje.
I want this place locked down tight. All medical staff check supplies. Find out if anything was taken.
Bell Tower, czyli stamtąd, bo z nadwieży on ciskał.
I don't know if any of you just noticed, but Batman just saved our ass.
Aaron Cash, przecież on był...
If anyone can find her.
On był w tym, on był w jedynce.
Okay, does everyone understand?
Tam
Look in the room and keep the bad guys out.
gdzie było biuro Wardena bodajże. Chyba tak. Coś w ten deseń. Wspinaj się. Wszystko będzie dobrze, więc wspinaj się.
There's the gun.
Scarecrow. Aha.
It looks like it's being controlled remotely by Joker.
Poszukaj śladów na karabinie. Gdzie tam masz jakieś ślady? Ja tu nic nie widzę.
I co?
Well, look who it is. I haven't seen you for...
Mr. Joker.
How long has it been? Let's see. There was an asylum, some monsters, and oh, that's right. You left me to die.
No oczywiście, a co miałem zrobić, buraku?
I probably don't remember it that way, but who cares? You just need to worry about the bombs. Hurry up now. Clock's ticking.
Clock sticking, zeskocz przez okno. Skaczę przez okno. I co, myślę, że nie zabijesz? Ha! Gówno prawda.
I've got a lock on the signal used to remotely control the sniper rifle.
Alfredzie.
Joker's behind this.
Aktywuję pobliskie aktywuję czujniki za nacisk.
Was there ever any doubt?
Dobra, czyli
The radio signal should lead me right to him.
Good luck, sir.
namierz do sygnału radiowego, by znaleźć Jokera. Ale dobra, ale co tu mi... Dobra, chodźmy tam. Człowiek bomba. Ej! Myślałem, że jakieś coś fajnego tu zrobię, a tu czuciulów 100.
What's wrong?
Dobra, musimy ich pokonać. Kurde, myślałem, że ich tu będzie mniej. Okej. I po sprawie.
He's too chicken to face me.
Dobra, ale mamy... Aha. Czyli trzeba teraz tam się jakoś udać? Tutaj? O Jezus. Czy jestem w stanie to zrobić, ja się pytam. Działa na nacisk. A można do tego... Okej, i teraz co? Can you go defeat a mind seen is mine? Czy możesz pokonać jakiś tam umysł? A, dobra. Wiecie co? Walić to. Szukamy sygnału. Zbadajmy sobie mapę. Misje poboczne. W Arkham City można słuchać najgroźniejszych przestępców z całego Gotham. Kiedy tylko dochodzi do podejrzanego incydentu, Bat-komputer oznacza miejsce zdarzenia na mapie i przeprowadzić śledztwo, żeby poznać... Przeprowadź śledztwo, żeby poznać supergangsterów. Strefa zamknięta. O, nowy. Dobra.
Tiger 5 to command. We have a visual on a distress flare on a roof. Tiger 5 to command. We
Dobra, wiecie co sobie może... Mogę tak jakoś ustaw backspace.
Tiger 5 to
Dobra, spróbuję. Spróbuję tam dojść, a nuż będzie coś ciekawego. Kurde, nie wiem, o co chodzi z tymi łamigłówkami jeszcze, ale to się w sumie przekonamy w późniejszym etapie. O, fajnie, tu mam dzwoniący telefon.
Okej. I co mi daje ten telefon? O fuck, nie, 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 nie tam do tych slumsów. Spacja, odbierz telefon.
Hello, Batman. Do you recognize my voice?
My voice, of course.
Victor Zsasz.
In the flesh. I'm so happy you remember me. I'll never forget you.
Dryń, dryń, motherfucker.
I've got a special game planned, Batman. A game just for you. Ring, ring.
Dobra, fajnie, że nam zdradzi jakieś szczegóły. Życiorys Zasach się zmienił. No niewiele, trochę chyba wyładniał nawet od poprzedniego czasu. Dobra, czyli uciekł z Arkham Asylum, ale ciągle w Gotham zabijał z tego, co zdążyłem przeczytać. O, podnieść trofeum, czeka zagadki.
What do you call a bat that thinks he can take something for a cat?
No i że co? Że nie możemy tego wziąć? Ukryte w Arkham City przez czeka zagadkę, jeśli ktoś oprócz kobiety kot się. Aha! Czyli czerwone są dla Mr. Catwoman, znaczy Mrs. Lecimy do misji pobocznej, tam jest...
Do you really think Batman blew up the church? Yeah. I mean, he was the last one in. Next thing it's on fire.
No dobra, zobaczę sobie jeszcze raz to gówno.
That doesn't sound like the kind of thing the Bat would do.
I to nam pokazuje gdzieś coś?
Maybe it was a trap.
Nie, tu jest.
Harley Quinn tricks Batman into going into the church, and then the Joker blows it up.
I co to nam da?
But wouldn't that mean Harley got blown up too?
Gówno.
You know what those two are like. The Joker probably thought it would be funny.
Dobra, walić to. Jak już wspomniałem wcześniej, nie ma sensu chyba.
Would be. I hate her. She scares the crap out of me. Unfortunately, I saw the crazy bitch leave before the roof blew.
Cinema.
Pity. It's Batman! Get out of here!
Trening rzeczywistości rozszerzony, co to jest?
Augmented reality training online.
Dobra, na razie to walić. My jesteśmy tutaj. O, tam. Myślałem, że trochę bliżej tamtego celu.
Target Batman has disappeared. We have no visual.
Kop murzyna w głowę.
Batman is clear. All freaks are down.
O, to taki bardziej trochę cygan niż murzyn, aczkolwiek w sumie kogo to bardziej interesuje.
You sure about this? No, but what choice do we have? There's gotta be something else we can do. What? You screwed it up with Penguin's guys. I think they'll kill us if we go back there. And you saw what happened when Batman went before.
Czyli lecimy tam, do Crank Toys.
Maybe Two-Face is still okay, you know? After Batman went in there.
Cokolwiek tam nie jest.
Did you see Batman come out? Yeah.
Bomba pikująca.
Did you see Two-Face?
Spróbujmy sobie teraz użyć tej umiejętności.
Oh, so it's the Joker then.
Teraz będzie bez troszeczkę.
Maybe he's not so bad anymore.
Someone's ignited a distress flare on this rooftop. Either someone inside needs my help, or it's a trap.
Znając życie, jest to pułapka. O fuck! Oberwało mi się niesłusznie. Przecież ja nic nie zrobiłem. Jeszcze.
Swoją drogą ciekawe, czy mogę wykonać dwa kontrataki jednocześnie. Fuck my life. Gincie, szuje wredne. Walniemy tego z baseballem. Jest! W końcu mogę to zrobić. Albo to był czysty fuks, bo w tamtym Batmanie nie dało się. Nie dało się tak fajniutko. Jak się wykańczało, nie dało się go potem dobić. Znaczy jak kontrataku, co ja też pieprzę. Ciekawe mnie, co to jest. Aha, to pewnie trzeba jakieś gunwno otworzyć. Dobra, także wejdę tutaj. I to będzie tyle w tym odcinku, bo widzę, że już czas nagli. Także zobaczymy, co tu będzie i zakończę ten odcinek. O, widzę jebany. Jebane. Dobra, także dzięki panowie i panie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się przypadł wam do gustu. Jeśli tak, zapraszam na kolejny, jeśli nie, też zapraszam na kolejny. Trzymajcie się ciepło. Pa!